Paulina Rzeźniczak niespodziewanie szczupła. Sekret jej figury. Paulina Rzeźniczak, która niedawno powitała na świecie swoją córkę Antoninę, już teraz dzieli się na Instagramie swoim niezwykłym doświadczeniem macierzyństwa. Po miesiącu od narodzin dziecka postanowiła pokazać swoją sylwetkę, udowadniając, że powraca do formy sprzed ciąży. Choć przez pierwszy tydzień po narodzinach Antoniny para chciała zachować tę radosną wiadomość dla siebie, teraz Paulina nie kryje swojego entuzjazmu, dzieląc się intymnymi chwilami z życia rodzinnego. W piątkowe popołudnie pochwaliła się na Instastories zdjęciami, na których ubrana jest w wygodną piżamę, eksponując swój brzuch, który zaskakująco szybko powraca do formy. To symboliczny gest, który pokazuje siłę i determinację kobiety w powrocie do zdrowia i aktywnego stylu życia po porodzie. To nie tylko pokazuje fizyczną siłę Pauliny, ale także jej otwartość i gotowość do dzielenia się z innymi matkami swoim doświadczeniem. Jej odwaga w eksponowaniu sylwetki miesiąc po porodzie może stanowić inspirację dla wielu kobiet, które również pragną powrócić do formy i odzyskać pewność siebie po ciąży. Paulina Rzeźniczak nie tylko dzieli się radością ze swoim malutkim skarbem, ale także staje się głosem wsparcia i motywacji dla innych matek w podobnej sytuacji. Jej szczerość i autentyczność w prezentowaniu procesu powrotu do formy po ciąży sprawiają, że buduje silne więzi z swoimi obserwatorami, którzy podziwiają ją nie tylko za piękną sylwetkę, ale także za odwagę i determinację. Poprzez dzielenie się swoimi doświadczeniami i codziennymi wyzwaniami matczynej roli, Paulina staje się ikoną inspiracji dla wielu kobiet, które walczą z podobnymi przeciwnościami. Jej historia pokazuje, że macierzyństwo nie musi oznaczać rezygnacji z własnych celów i marzeń, lecz może być także inspirującą podróżą ku własnej sile i akceptacji.